Niektórzy myślą, po co takie rzeczy, a one są po to, żeby się spotkać, pogadać, wydyskutować, a na koniec podjąć decyzję. Absolutnie na takich kongresach zapadają najważniejsze decyzje takie kierunkowe, bo, bo tu ludzie wymieniają się poglądami, doświadczeniami, tym, co się dzieje. Dzisiaj świat widzimy, jak bardzo pędzi, jak bardzo się zmienia i szukamy odpowiedzi, w którym kierunku iść, co robić. Premier wytycza kierunki, mówi o reindustrializacji, repolonizacji, ale też mówi, że jest to rok przełomu i mamy poczucie, że w tym przełomie potrzebne nam są nowe idee. Chodzimy dumni, bo jesteśmy dumni z tego, co tu się udało nam osiągnąć. Tyle, co tu zbudowaliśmy, co zmieniliśmy, to nigdzie w innych częściach Polski, a może i Europy w ostatnich latach takiej rewolucji nie dokonano. Na pewno żyjemy w zupełnie innym świecie niż dwadzieścia trzydzieści lat temu. Pracujemy w większości zupełnie innych, ale bardzo nowoczesnych miejscach. Strefa gospodarcza, wielkie środki europejskie zmieniały i zmieniają nasz region, więc Katowice przyciągają, Śląsk przyciąga, tu wciąż bije serce polskiej gospodarki i tu naprawdę się bardzo dużo dzieje.